Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak uśpić chomiczka. Na sam początek dajemy chomiczka na własne rączki. Potem powoli głaszczemy po główce chomiczka. I powoli dajemy na kocyczek zwierzątko. Małe zwierzątko. Teraz zaczynamy głaskać ją po całym ciele. Jak nie chce Wam usypić, to możecie jej dać groszka lub orzeszka. Mój chomiczek bardzo lubi orzeszki i groszki, ale wy możecie dać co innego, jej przysmak. Jego albo jej przysmak. I widzicie, już usypia. Dobra. I nie zapomnijcie o daniu łapki w górę. Jak będzie ich już może 10 lub 10, to i subskrypcję, to może nagramy nowy film, jak usypiamy chomiczka na własnych rączkach. Do zobaczenia. Pa, pa. No pa, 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 pa. Już śpią.